Cześć moi drodzy, jak wiecie, przedwieczni bogowie namieszali w głowach niejednemu stronnikowi, zmieniając ich w przekręconą, e, złą wersję i niestety również w swojej głowie słyszałem diaboliczne podszepty. W związku z tym postanowiłem zrobić coś, czego do tej pory nigdy jeszcze nie robiłem, czyli wydać pieniądze na Hearthstone'a. W związku z tym, jak widzicie, mamy dziewiętnaście pakietów, które udało mi się dofarmić z arenek. Mam też tysiąc golda, mam aktywną arenkę, więc około dwudziestu paczek tych ze starszych dodatków będziemy mieli do otworzenia, jak tylko taka okazja, żeby zrobić duży opening się pojawi. Natomiast teraz chciałem zrobić tą straszną rzecz i wydać kapuchę na a, dodatek. No cóż, raz kozi śmierć. No cóż, moi drodzy, <clears throat> dokonało się, że tak powiem. Jak widzicie, mamy już pięćdziesiąt pakietów e, tutaj gotowych, zapakowanych w złotą wstążeczkę, e, czekających tylko na otworzenie. I zobaczymy jeszcze, czy w związku z tym od razu nam się pojawił cardback e, z dodatku. Oczywiście, że się pojawił, więc od razu go sobie ustawimy na ulubiony e, i generalnie rzecz biorąc na tym będziemy kończyć. Planuję zrobić tak, że zrobimy sobie najpierw otwieranie tych starych paczek, a potem od razu otwieranie tych pięćdziesięciu paczek z nowego dodatku, oczywiście w dniu premiery, jak tylko będziemy mieli taką możliwość, a w międzyczasie postaram się tych paczek jak najwięcej dofarmić. Jak widzicie, w tej chwili mamy sześćdziesiąt dziewięć więc paczek e, gotowych do otwarcia, a tak jak mówiłem, jeszcze trochę tego na pewno wpadnie w międzyczasie, chociażby z karczemnych bujek. Także tak czy inaczej, moi drodzy, mam nadzieję, że e, moje zepsucie e, Wam się spodobało. Mam nadzieję, że e, będziecie mieli ochotę obejrzeć ten, e, że tak powiem, większy opening, jeszcze takiego dużego żeśmy nie robili. E, no i oczywiście mam nadzieję, że nie będę żałować tych pieniędzy, co żeśmy, co żeśmy właśnie wydali. E, tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, powodzenia w waszych grach i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Hej!
No i chuj, no i cześć.